Hej, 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 z tej strony biegły recenzent, a my dalej kontynuujemy wyprawę przez Mroczny Wąwóz Lego Ninjago The Movie. Będziemy tutaj może teraz szli nyją. No natomiast zobaczymy, który z bohaterów okaże się najlepszy tutaj w tym miejscu, tak? Czy Garmadon w klatce?
Uwaga, zasadzka!
Ja sobie troszkę powalczymy z nimi teraz. Okej. Dobra, Cole, wystarczy. A może troszkę Lloydem. Okej. Przeskoczyliśmy. I będziemy pewnie musieli dostać się dalej, tak? Czy to jest robota dla Zane'a? Spójrzmy. To jest robota dla Zane'a. Tak. Zane nam tu zamrozi wodospad. Natomiast czy my coś tu mamy takiego? Wejdźmy na górę. Skoro mamy dróżkę. Okej, tam można przejść. Nie wiem, co tam się znajduje. Ale próbujmy. Nie. To chyba będzie można zjechać stamtąd. Dobra, idźmy dalej. Porozwalajmy trochę rzeczy, żeby pozbierać troszkę złota legowego. Chyba kolejny wodospad będzie trzeba zamrozić. Gdzie jesteś, Zane? Okej. No to wskakujemy. Hop. I jesteśmy. Dobra. Wołamy tu jakiegoś kola może, co? Żeby nam otworzył tutaj te wrota.
Czy coś się wydarzy? No tak. I jest. Tym razem kto? Snapa. Odblokowano. Okej, to mamy kolejnego bohatera. Jeszcze ich trochę pewnie zostało. No ale sprawdźmy dalej. Gdzie tam możemy iść? Dobra. Poskakane. Chyba prowadzi nas jeszcze chyba do jakiegoś pobocznego zadania, chociaż niekoniecznie.
Trzymajcie się razem!
No to jedziemy z pająkami.
Chyba trzeba to zniszczyć?
Po mojemu wielkie, głośne tak.
Okej. Tam jest jakieś wejście. Ale to zniszczyć może tylko chyba Paul. Tak mi się przynajmniej wydaje. Pytanie gdzie? Nie. Tu. Okej.
Dawno niczego nie zniszczyłem. Młot mi rdzewieje.
Niszczyliśmy, natomiast no nie widzę tu niczego. To by można było zrobić. Tam jest. Oj, chyba kolejny bohater. Musimy go sięgnąć. Ale żeby go sięgnąć, to musimy podejść raczej z tamtej strony. Dobra.
Oby to nie było nic ważnego.
Okej. To teraz Zej nam zrobi znowu wodospad.
Śliskie, no kto by pomyślał?
Okej.
Coś nam się zawiesiło. Okej. Nie ma was tu. O proszę, jakiś klocek. Odblokowany. Złoty klocek. Czy my tam przeskoczymy? A. Chyba dalej musimy iść naokoło. Okej.
Damy radę! Tyle tylko pamiętać wszystkie lekcje mistrza Wu.
Damy radę. Tak. Jeszcze któryś? O, jeszcze jeden. Dobra. Nie ma pająków. Okej.
Pomocną dłoń albo cztery.
Dobra, ale my jeszcze chcemy przejść i odblokować jedną rzecz. Tylko nie wiem, czy ona się tu znajduje. Musimy Garmadona teraz do tego. Dlaczego on jest dopiero tutaj? A, możemy tutaj zbudować faktycznie. Dobra.
Garmadon sobie dalej poradzi.
Jestem.
Okej. Czyli przeszedł już na drugą stronę. I musi nam pomóc. A nie, nie przeszedł jeszcze. To my przeszliśmy. A to sorry. O, teraz.
Co za dzień, no co za dzień. Zaraz, czy ja wyłączyłem rano żelazko?
Ładnie, drużyno. I Garmadonie.
Tak, byłem niesamowity, prawda?
Dobra. Tu już jesteśmy.
To co tam widzimy jeszcze? Okej. Tu raczej już nic nie zdobędziemy. No to idziemy dalej. Przez bramę. Te pozostałe postacie potem będziemy odblokowywać już w trybie swobodnym, natomiast przejdźmy najpierw ten tryb fabularny. Okej. I tu potrzebny jest Lloyd. Okej, poczekamy. Okej. Idziemy dalej.
Kolejna brama!
No, a tu beczki. Rozlaliśmy coś. No nie stworzymy nic z tego. A stworzymy jednak tutaj.
A teraz zawrócimy?
Tak. Choć ciężko mi się zgadzać z najgorszą istotą wszechczasów.
Miód na me uszy.
To też mam raczej marne przeczucia.
Bez obaw. Poradzimy sobie ze wszystkim, co tu może czyhać.
O, co? I ty jakimś cudem odkryłaś swoją moc Spinjitzu?
Tak.
To ja się zamknę.
No nie! A myślałem, że na mnie kolej.
No dalej, jakoś damy sobie radę.
Okej, no to Spinjitzu wody mamy. Tak. Nia odkryła swoje Spinjitzu. No to wypróbujmy w takim razie.
I otwiera nam się brama, więc z łatwością przechodzimy. No i zdobyliśmy jeszcze żeton ninja obrotności. Wymaksujmy sobie tutaj technikę żądlącej pszczoły. I idźmy dalej. Myślę, tutaj nie mamy. Okay. Odważny kurczak. Proszę. Odblokowano poziom kolejny. Czyli pewnie tutaj trzeba wezwać Garmadona na mostek. No tak. A już przyszedł. Okej. Lloydem chyba jak na razie się najciekawiej gra. Najbardziej zwinny. Tak mi się przynajmniej wydaje. Okej. Jest ich jeszcze trochę. Kąsaczy. Elegancko. Porozwalajmy sobie jeszcze te kosteczki. Coś tu się znajdzie dla nas. No niekoniecznie, chociaż można coś zbudować. Radyjko, proszę. Okej.
Udało się nie spaść. Nie, wyłączmy jednak te radyjko może, co? A Garmadon sobie tu wejdzie. No i otwieramy kolejną część.
W oparciu o analizę sytuacji stwierdzam, iż postępy są zależne od napełnienia beczek przez.
Coś tu się dzieje, ok. Napełnione wodą kapsuła. I mamy kawałek mostu. Co teraz? A, są tutaj kolejne elementy. I cały czas polegamy tutaj na Spinjitzu Nei. I wszyscy równiutko skaczą, proszę. No jeszcze tutaj. No jesteśmy na drugiej stronie. Zabijmy pajączka. I nietoperza. Coś go nie... Coś nie idzie go załatwić. O, teraz już. Zablokował nam się. Przepraszam, Zane. Dobra.
Nie, choć nie musielibyście się z tym męczyć, gdybyście mnie po prostu posłuchali.
No to Garmadon nam już otworzył. No i przechodzimy do kolejnego etapu. I ja myślę, że w tym odcinku możemy zakończyć. I jak zwykle do zobaczenia w kolejnym. Cześć!